Cześć widzowie. Jestem. <clears throat> Tak. To ja. Wielki Morteusz. Na pewno się mnie tutaj nie spodziewaliście. Streama nie było. Czy będzie? Może. Czy mi się chce? Jak najbardziej. Mm, co jeszcze mogę tam ten, tego jeszcze było. Więc możemy zaczynać grę. Pierwszą rundę zagramy na luzie, zobaczę, czy wszystko jest git. Aha, ha. Nocne granie w Dead by Daylight to jest właśnie to, czego potrzebowałem dzisiejszej nocy. Nie wytrzymałbym bez tego, a tym bardziej bez streama. Tak bardzo się za wami stęskniłem. O, ale raczej nie będzie dużo osób po tej godzinie. Powinienem na TikToku jeszcze odpowiedzieć tego streama, nie? Żeby było lepiej. Zablokowałem najdalsze silniki. Dobra. Mogę trochę nie ogarnąć, bo trochę nie grałem długo tym morderstwo, ale jak ogarnę, to będzie git. Nie ma ich. Yy, ta mapa, jak ja jej nie lubię. Nigdy nie wiem, gdzie chodzić. No gdzieś poszedł. No. Dobra, leży jeden już. <clears throat> Widziałem, że jeden biegł tam, więc no. No właśnie. Dobra, na dole jest. A, to sobie najpierw tego zawiesimy. Nie ma co tryhardować tę grę tak bardzo. Hmm. Kopniemy sobie. Podniosę sobie ciebie. Jak tak szybko? Wiem, co to za perka, ale tak szybko? Przecież to jest niemożliwe. Ona jest tak szczerze strasznie słaba. Mhm. No, wiedziałem, że tam są na dole. Dziwacy. O.
Huh. Ja cię pierdzielę. Ej, ja jestem upośledzony jakiś, nie? No ale to nic złego być w sumie upośledzonym. Dobra, trafiony. Dobra. A ktoś krzyknął u góry. Geniora robią. To mapa jak na moją postać generalnie. Tutaj sobie go zawiszę. Nie do góry na silnik. Nie wiem, że tego gena robią. Znaczy, no niby dobra, ale no, no ma. Dobra, zdjęli jednego. Więc podejdę, wezmę sobie tego na hak. To jest ega na skopie. Tutaj sobie tego zawiszę. No, mogli jakoś gdzieś daleko uciec. No, zdejmę z haka. Któregokolwiek, no muszę wziąć z haka. No.
Dobra. Pobiegli w dwójkę na dół. <clears throat> To był akurat ich błąd. Słyszę gdzieś tutaj ranną babę. Do góry pobiegła. Wyminęła się ze mną. Ajajaj. <clears throat> Dobra, tam się podnoszą. To to wieszam, ona już dycha. Idę po tamto. No. Dobra. Hm, wyszła. Koniec jej kariery już, obecnie. Tutaj był jeden. Widziałem kroki. Ej, skończyła mi się piła.
Mm, niby tamtego bym oszczędził, bo jako jedyny przeżył. O, jednak nie. On też już wyszedł. Hm. Poddali się wszyscy widzowie. Taki dobry jestem, że wszyscy wyszli. Gdzie ja tego sobie tutaj zaciukałem? Tutaj. Ostatni to. No. Łatwa gra mordercem. Trzech wyszło, nie?